Siemano, z tej strony PolskiAnimal, a to kolejny odcinek z Animalboxa i dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, że mamy aż prawie dziewięćdziesiąt cztery mody, możecie tam zobaczyć, dziewięćdziesiąt cztery mody są załadowane i są aktywne. Było dziewięćdziesiąt pięć, ale usunąłem y, Dimes, Dimensional Anchor, bo mi na nagrywaniu coś tam beznadziejnego robi, że nie mogę się przesunąć i te inne duperele, ale yy, po prostu chcę, żebyś, chcę, żeby, żeby powiedzieliście mi, jakie... O, czekajcie, mi coś się tu nie zgadza. Jakie mody mam dodawać? I... Wow, wow, wow. Prayer. Kurczę. Dobra. Chyba mod Damage Indicator się zepsuł, czy nie? A nie, działa, tylko musiałem, by było włączone. Jest bardzo dużo modów. I tak. Ale ja chcę dobić do szestki, do, do stówki, czyli brakuje mi sześciu modów. A jak wiem, to niektórzy tutaj oglądają mnie i mają takie małe paczuszki modów. Więc jeżeli macie jakieś mody do podzielenia, to mówcie po prostu, jakie mody chcecie, żeby były. A jeżeli ten mod jest w paczce, to ja wam napi- napiszę, tak, napiszę. No i co tu jeszcze? A, i jeszcze taka mała, mała, dwie krótkie, małe informacyjki, mm, że tutaj pewnie myślicie, what, co to jest? Co to ma być? Mm, tu jest skrzynka z modu, e, nie, tu jest blok z modu M C Factory Reloaded i ten blok to bl-, Block Baker czy coś takiego. On kopie nam kobla i on jest naprawdę super, ale bardzo dużo rubru nam zżera i bardzo dużo trzeba rzeczy na niego poświęcić. Więc on tutaj będzie stał, a ten kobel będzie nam na scrapie, bo nie chcę robić drugiej, dużej, drugiej dużej dziury, żeby po prostu ją wykopać, a później co? Zamuruję i później będę szedł i pciu. No.
I świnio leć do Twilight Forest. Ją tepło do Twilightu. A, tu właśnie nie mówiłem wam na odcinku, ale tu jest portal do Twilight Forest. Chyba wam nie mówiłem, no. Mm, I co tu jeszcze? A, tutaj tą dziurę to myślałem, czy nie robić timelapsa, ale nie wiem. Możecie też zadecydować, czy chcecie timelapsa z tego budowania ścian i tamtej, na, tamtej podłogi. No, tak. I, i, i... O, cztery proszki. <laughs> Co tu jeszcze? Chyba to wszystko. Jak mi się nie wydaje. Mhm. Mhm. A, zostały mi tutaj te plastiki, sheets i te inne. I tu już się nam kobel skończył, a skrajpy mamy. I trzeba będzie tamtej dziurze to przedstawić. O Jezus, ile mamy roboty na jutro. Bo dzisiaj niedziela. Na jutro poniedziałek, no. Ile mamy roboty, no. No nie fair. Nie. Źle, źle. I jeszcze jutro na odcinku nie będziemy tam budowali, już tam to zostawiamy już na długi czas, bo tu już za dużo czasu poświęciliśmy. Poświęcimy czas domu, będziemy go po prostu już niszczyli. O, ja tak już natnę lekko. Kurczaki będą mi tu wchodziły. Mm. No i tutaj będziemy te niszczyli rzeczy, ponieważ, ponieważ, ponieważ mm, będziemy musieli no, zrobić to po prostu. What? Slake furnace? A może ten alloy? Nie wiem, ale tu naprawdę dużo tych fajnych rzeczy. Dobra, ludzie. Trzymajcie się, cześć. Jeżeli, jeżeli po prostu chcecie, dawajcie tamte. I odcinkowi nie musicie dawać suby, łapki i tyle. To tylko był taki odcinek informacyjny. Pięciominutowy akurat. Kimnijmy się tylko i... Hmm. Tylko te sześć modów, to tylko zależy na tych sześciu modach. Pogrzebcie w internecie, ja poszukam chętnie. I tyle. A, może moda doda, dodam moda Ender kropka I O, ale nie wiem. Więc trzymajcie się, cześć.